To jest najlepszy uniwersalny kamień do ostrzenia na świecie, według mnie. Jest niesamowicie długowieczny, bardzo szybko ostrzy, stosunek cena-jakość to coś wspaniałego, ale to nie są główne powody, dla których polecam Wam właśnie ten kamień. Ja uwielbiam go za uniwersalność i łatwość obsługi i spróbuję Was przekonać, że właśnie te cechy są ważniejsze niż jakieś techniczne parametry kamienia. Sprzedam też jeden trik z tym Rockstarem, który znacznie wydłuży trzymanie ostrości Waszych noży. A i powiem Wam, jak i gdzie go kupić. Mam nadzieję najtaniej na rynku, jeśli się zdecydujecie. Zaczynamy. Na początku miał być to test Shapton Rockstar kontra Naniwa Professional, ale gadałem z Wami, no i powiedzieliście, no ale Kuromaku też trzeba przetestować. Kolejna wersja kamienia od Shaptona. Klasyczny King, tutaj diamentowa wersja od Naniwy. Imanishi też ma swoje do powiedzenia. No jest też kultowy Shapton Glass, którego coraz trudniej w rozsądnej cenie znaleźć na rynku. No i co teraz? I wielki test kamieni o gradacji 1000 na pewno pojawi się na tym kanale, ale ten odcinek będzie trwał pewnie godzinę, nie każdy z Was dotrwa do werdyktu końcowego, dlatego dzisiaj bez obwijania w bawełnę przedstawiam Wam tylko zwycięzcę. Wersja skrócona, najlepszy kamień na rynku o gradacji 1000, jeśli chodzi o stosunek cena-jakość, to Shapton Rockstar, najlepszy do stali nierdzewnych, wystarczająco dobry do węglówek, link oczywiście w opisie i uczciwie ostrzegam, za chwilę pewnie się wyprzeda. Ten film jest o kamieniu, a nie o technice ostrzenia na kamieniach, więc jeśli nie umiecie ostrzyć na takich osełkach, odsyłam do jednego filmu, który nauczy Was tego od A do Z i to jest oczywiście krypto autoreklama, bo to jest mój film. No okej, ale po co komu stosunkowo drogi kamień, skoro na tym kanale pokazałem już nie raz, że nawet na takiej taniej osełce za kilkanaście złotych można naostrzyć nóż na brzytwę? No ja mam takie trzy główne powody. Po pierwsze, dobry kamień starczy Wam na całe życie. Po drugie, dobry kamień w przeciwieństwie do kamienia taniego w rękach amatorów będzie dużo szybciej, szybkie rezultaty i skuteczne rezultaty Wam przynosił. I po trzecie, to jest kamień bezobsługowy, chlapie się go wodą i działa, nie wymaga długiego namaczania, długiego przygotowania i jednocześnie zdziera stal dużo szybciej, więc wasze ostrzenie też będzie krótsze. No a dlaczego jeśli mówi się o kamieniu uniwersalnym, zwykle wybiera się kamień 1000? Bo to jest taki złoty kompromis między szybkością zdzierania stali, a właśnie uniwersalnością. Naostrzymy tym nóż tępy, jednocześnie naostrzymy go do bardzo wysokiego poziomu ostrości. Kamienie o niższej gradacji być może zdzierają szybciej, ale nie uzyskamy takiej gładkiej krawędzi, a z kolei kamieniami o wysokich gradacjach, szczególnie jak mamy nóż mocno stępiony, byśmy męczyli się kilkanaście, czasem kilkadziesiąt minut, dlatego 1000 złoty środek. To wróćmy jeszcze na sekundę do kamieni z AliExpress, żeby mieć to za sobą. Dlaczego ich nie polecam? Szybko się zużywają, więc szybko się żłobią i trzeba je często prostować, to jest niewygodne.
Są mniej efektywne, wolniej ścierają stal i bardzo łatwo popełnić na nich błąd, wciąć się w taki kamień, będzie Was to frustrować. No i po trzecie, wymagają one długiego dosyć namaczania, co też będzie bardzo denerwujące. Nie będzie Wam się chciało 20 minut przed każdym ostrzeniem trzymać kamienia w wodzie i zapomnijcie o tych kamieniach. Nie będę ściemniał, na takim kamieniu też można naostrzyć nóż na brzytwę, ale sam proces nie będzie sprawiał Wam tyle frajdy. A teraz postaram się opowiedzieć, dlaczego Shapton Rockstar moim zdaniem jest najlepszy. Powiemy o twardości, szybkości ścierania, jednorodności, polerowaniu i łatwości używania. Rockstar to nowa seria w rodzinie produktów marki Shapton. Jest to taki niepisany następca linii Glass, kultowej serii kamieni właśnie cenionych za swoją twardość, odporność na zużycie. Glassy, jak poszukacie w internecie, każdy się nimi zachwyca. Są różne teorie, niektórzy mówią, że linia Glass nie jest już produkowana i wyprzedają się tylko ostatki tej serii. Inni twierdzą, że te dwie linie produktowe dalej będą współistnieć obok siebie, ale dla nas nie jest to takie ważne. Najważniejsza różnica tych dwóch serii to jest grubość. Rockstar jest dwa razy grubszy od Glassa. Kamień Rockstar rzeczywiście nie ma tej charakterystycznej szklanej podstawy, którą znajdziemy w serii Glass, ale poza tym teoretycznie na papierze niczym się nie różnią, bo zarówno w jednym i w drugim mamy zastosowane te same ścierniwo, tlenek aluminium i te same spoiwo. W teorii rzeczywiście, jak sprawdzałem, bardzo podobnie zachowują się te kamienie i mam wrażenie, że będą miały bardzo podobną też trwałość. I w tej sytuacji naprawdę nie do końca rozumiem politykę Shaptona, bo glasy są na rynku teraz droższe, a są dwa razy cieńsze, wystarczą prawdopodobnie na dwa razy krócej, więc rozsądnym wyborem, jeśli byśmy mieli decydować się między tymi dwoma kamieniami, zdecydowanie jest Shapton Rockstar. Też nie jest tak, że te kamienie są identyczne, bo pojawia się tu taka ciekawostka. W obu tych seriach Shapton podaje gradację nie tylko w skali punktowej, ale też w mikronach i ten Shapton 1000 Glass ma 14, klasa 14, prawie 15 mikronów, a Rockstar 11 mikronów. Skąd ta różnica wynika? Wraz z serią Rockstar Shapton wrócił do JNS, czyli standard przemysłowy japoński i tam jest konkretnie określona, jaka gradacja powinna mieć jakie mikrony, jaką tą wielkość drobinek ścierniwa i o ile gradacja w glasach czy w kamieniach Kuromaku była trochę zawyżona, to kamieniem Rockstar Shapton wrócił do tej uniwersalnej skali, takiej jak używa Naniwa czy inne japońskie firmy. I ostatnie wtrącenie o kultowym glasie. Wydaje się on bardziej śliski podczas ostrzenia, rzeczywiście zachowuje się trochę jak szkło, w przeciwieństwie do Rockstara, mimo że mamy tu zastosowaną tą samą substancję, jeśli chodzi o ścierniwo i spoiwo, on daje tą lepszą odpowiedź, ja bym to nazwał, nie użyję słowa feedback, bo mnie zjedziecie w komentarzach. Na tym kamieniu po prostu według mnie ostrzy się trochę przyjemniej niż na glasie.
Mówiąc twardość, mam na myśli odporność tego kamienia na zużycie, bo musimy sobie uzmysłowić, jak działa taki kamień. Te drobinki ścierne, tlenek aluminium, w tym przypadku tlenek glinu, zanurzony, czy też korund, zanurzony jest w spoiwie i szorując, ostrząc na tym kamieniu, te drobinki ścierne się uwalniają i dzięki właśnie temu kamień skutecznie ściera stal, ale jednocześnie zużywa się i każde ostrzenie to jest minimalne pocienianie tego kamienia, uwalnianie zarówno ścierniwa, jak i spoiwa. Z każdym ostrzeniem kamień się robi minimalnie, minimalnie cieńszy, a wiadomo, że nie ostrzymy też równomiernie, idealnie na całej powierzchni, więc kamień będzie cieńszy, robił się w tym środkowym obszarze, a troszkę wyższy na bokach i co jakiś czas trzeba będzie go prostować. I Rockstar jest kamieniem rzeczywiście bardzo twardym pod tym względem. Firma Shapton stanęła tutaj na wysokości zadania, jeśli chodzi o jakość tego spoiwa i ścierniwa. Rzeczywiście, jeśli ostrzycie noże kuchenne w domu, nie mówię o jakichś zakładach ostrzenia, gdzie ostrzy się setki noży, jeśli ostrzycie raz na kilka dni, tygodni, może nawet miesięcy, spokojnie taki kamień starczy Wam do końca życia. Wielkość tego kamienia jest bardzo typowa, 23,5 cm, 7,5 cm i właśnie ten 1 cm grubości. Idealnie to pasuje do wszystkich typowych trzymaków, stoneholderów, trzymaków kamieni. I to, co wspominałem wcześniej, tu mamy pół centymetra, tu mamy centymetr, a w Shaptonie Kuromaku mamy 1,5 cm. Dlaczego ta twardość jest dla mnie taka ważna? Bo twardy kamień to rzadsza konieczność jego prostowania. W domowych warunkach myślę kilkadziesiąt spokojnie ostrzeń noży kuchennych bez konieczności ingerencji w powierzchni tego kamienia. To jest bardzo, bardzo wygodne, nie musicie zmagać się z częstym prostowaniem. Mówiąc szybkość ścierania, mam na myśli to, jak szybko ten kamień będzie ścierał stal, a w praktyce jak szybko będzie ostrzył nóż. I zwykle trzy takie podstawowe czynniki wpływają na tą szybkość ścierania, czyli rodzaj spoiwa, rodzaj ścierniwa i gradacja. I też w jednym z odcinków mówiłem o tym, że nie zawsze jest tak, że im niższa gradacja, tym szybciej kamień ściera, im wyższa gradacja, tym wolniej. Czasami mamy dwa kamienie 1000, jeden ściera szybciej, drugi wolniej, dlatego warto też dobierać kamienie pod względem szybkości ścierania. Tutaj ścierniwem jest korund, czyli tlenek glinu, a mówiąc tak jeszcze bardziej technicznie, elektrokorund szlachetny, zawartość tlenku aluminium powyżej 99%, ale korund nie jest niczym nowym, fascynującym w kamieniach do ostrzenia, bo nawet tanie kamienie używają właśnie ten rodzaj ścierniwa. Co jest ważne, ważniejsze jest dużo spoiwo, jak ten korund jest osadzony w tym kamieniu i jednorodność tego ścierniwa. Tutaj, jeśli mamy kamień 1000, rzeczywiście te drobinki korundu są bardzo zbliżone do siebie. Jeśli mamy tani kamień o gradacji 1000, będą drobinki dużo większe, dużo mniejsze, ta jednorodność będzie dużo, dużo słabsza. Testowałem wiele kamieni 1000 i ta różnica w szybkości ścierania jest naprawdę zauważalna. Jeden kamień 20 ruchów i mamy gotowe, inny kamień będzie wymagał 80 ruchów. 1 do 4, różnica 4 razy dłużej ostrzymy.
I paradoksalnie Shapton Rockstar jest kamieniem twardym, zwykle twarde kamienie ścierają wolniej, a tutaj mamy połączoną wysoką twardość z bardzo dobrą szybkością ścierania. Bardzo rzadko coś takiego się zdarza. I co prawda nawet Rockstar nie jest tak szybki jak diamenty. Diamenty będą zbierać jeszcze szybciej, powiedziałbym tak, że 20-30 nawet procent szybciej. Nie jest to aż tak wielka różnica. I zaletą Rockstara w porównaniu z diamentami jest to, że on do samego końca nie będzie tracił swojej agresji ścierania, bo za każdym razem przy ścieraniu tego kamienia nowe cząsteczki korundu będą się odsłaniać, te świeże cząsteczki, i kamień cały czas będzie tak samo agresywnie ścierał stal, a diamenty będą się wyłamywać z tej płytki i taki kamień czy taka płytka diamentowa będzie coraz słabiej ostrzyć, ta agresja ścierania będzie maleć z czasem. I porównując Rockstara z innymi kamieniami wodnymi ceramicznymi, wyszło na to, że szczególnie w przypadku stali nierdzewnych jest on najszybszy, ale też umówmy się, że właśnie stal nierdzewna dominuje w amatorskich kuchniach, w mojej zresztą też. I druga sprawa, nie tylko kamień jest szybki, ale też radzi sobie z naprawdę twardymi stalami. Porównywałem i próbowałem ostrzyć stale 67 HRC. Ten korund, ten kamień korundowy radził sobie nawet z takimi nożami. Oczywiście ostrzenie noża o bardzo wysokiej twardości zajmuje trochę więcej, ale ten kamień radzi sobie, nie ślizga się. No a dlaczego nie diament? Wiecie, że na tym kanale bardzo mocno polecałem właśnie tą płytkę diamentową Sharpala. A dlaczego ja nadal używam kamieni wodnych, a płytki diamentowe raczej tylko biorę ze sobą w teren, jak chcę po prostu coś szybko naostrzyć komuś? No bo dla mnie ostrzenie to nie jest tylko przejście z punktu A do B, ale też pewna forma, no nie wiem, medytacji. I dla mnie ta właśnie odpowiedź kamienia, to jaki dźwięk on wydaje, zresztą sami porównajcie, zobaczcie, jaki dźwięk wydaje nóż ostrzony na diamencie suchym, a jaki dźwięk słyszymy, jak ostrzymy na mokrym kamieniu. Dla mnie to jest muzyka. Jednorodność. Ja jestem swój chłopak, nie będę wam ściemniał. Jednorodność w pewnych zastosowaniach może być ważna, ale jeśli chcecie mieć nóż ostry, a nawet nóż bardzo ostry, nie jest to absolutnie parametr kluczowy. W jednym z poprzednich filmów na kamieniu za 10 zł naostrzyłem nóż tak, że można było się nim golić. To nie jednorodność kamienia sprawia, że możemy naostrzyć nóż na brzytwę czy nie. Jest to taki parametr, o którym warto powiedzieć, ale czy on będzie aż tak bardzo wpływał na jakość waszego ostrzenia? Nie, nie chcę wam ściemniać, że tak jest. Ale o co chodzi dokładnie z tą jednorodnością? No, mamy określoną jakąś gradację i w zależności od standardu gradacji ten standard podaje zawsze jakieś widełki, czyli jeśli mamy gradację 1000 właśnie, to mogą znajdować się tam drobinki ścierne o średnicy, o wielkości Powiedzmy jeden, jak w przypadku kamienia 1011 mikronów plus minus ileś, czyli możemy mieć i mniejsze drobinki, i większe, i im droższy, im lepszy kamień, tym drobinki bardziej trzymają się tych widełek i te widełki są węższe. W bardzo tanich kamieniach po pierwsze nie mamy gwarancji, że jeśli kupimy kamień 1000, to nie będziemy mieli gradacji bliżej 600, co często się zdarza, ale też mamy niemal pewność, że ta gradacja będzie totalnie rozrzucona po całej skali i znajdą się i drobinki ścierne o gradacji 200-300, które będą nam duże rysy generować na kamieniu i zdarzą się też dużo drobniejsze drobinki i pod mikroskopem tą różnicę zauważycie. A co w ogóle daje taka jednorodność? No jeśli jesteśmy purystami ostrzenia, daje idealną, przewidywalną, gładką krawędź, ale z mojego punktu widzenia jednorodność jest ważnym parametrem tylko wtedy, kiedy polerujemy noże, czyli chodzi o aspekt wizualny. Jeśli polerujemy nóż na całej jego płaszczyźnie bocznej, wtedy chcemy mieć odpowiedni kamień o równej gradacji, który daje przewidywalne rezultaty i nie będzie pozostawiał nam jakichś pojedynczych, głębokich rys. W przypadku samego ostrzenia ta jednorodność, no ja powiedziałbym, że nie ma aż tak wielkiego znaczenia. No i żeby nie było, bardzo się cieszę, że ten kamień za 160 zł ma tak bardzo, bardzo jednorodną gradację, ale z mojego punktu widzenia nie jest to ten parametr, który w przypadku wyboru kamienia będzie dla mnie najważniejszy i myślę, że dla Was też nie musi być. No zobaczcie też pod mikroskopem, jak wyglądają rysy po Rockstarze 1000, a po 1000 na jakimś kamieniu z AliExpress. No różnica jest zauważalna gołym okiem, ale czy jest aż tak duża i czy ma realny wpływ na efekty ostrzenia? No właśnie. Polerka to parametr, który dla większości osób nie będzie miał żadnego znaczenia, bo ostrząc nie polerujemy noża, tylko szorujemy tą malutką krawędź tnącą, która ma ułamek milimetra wysokości. Jeśli ma więcej, to coś jest nie tak z geometrią naszego noża, a nie polerujemy całej tej powierzchni, ale zostańcie ze mną, bo polerka to jest dość fascynujący temat. O co chodzi? Bo jak głęboko wejdziemy w świat japońskich noży, to pewnie w końcu spotkamy się z nożami o szlifie jednostronnym, nazywanymi single bevel, i one mają taką bardzo długą płaszczyznę tutaj. Nie jest to idealnie płaszczyzna, ale dla uproszczenia nazwijmy to płaszczyzną. I ten nóż ostrzy się właśnie na całej tej powierzchni i w zależności od rodzaju kamienia różne rzeczy, różne wzorki, różne kontrasty będą na tej płaszczyźnie wychodzić. Bo widzicie tę różnicę w kontraście? To jest stal rdzenia, a to, co mamy wyżej, tą mgiełkę, to jest stal okładziny i mimo że jest ona ostrzona na tym samym kamieniu, to widzimy tutaj zupełnie inne kolory, zupełnie inny kontrast. Właśnie dlatego, że w zależności od kamienia dwie różne stale będą inaczej na niego reagować. pH kamienia, szorstkość kamienia, również twardość tych stali. Dzięki temu jesteśmy w stanie osiągnąć różny kontrast między hagane a jigane, czyli twardą stalą i miękką stalą.
I jeśli kojarzycie japońskie miecze, katany, tam akurat nie są zwykle dwie stale, tylko jeszcze inną metodą różnicową jest robione hartowanie, ale działa to na takiej samej zasadzie. Twardsza stal inaczej się ściera niż miększa, inaczej często reaguje na inne ma węgliki, więc inaczej reaguje na kamienie, na pH kamienia i można uzyskiwać różne takie artystyczne wzory, kontrasty w zależności od tego, jakiego kamienia użyjemy. Jak to w przypadku japońskich noży, wszystko ma swoją nazwę. Zauważcie, że ta twarda stal jest wypolerowana na lustro, a na tej miękkiej stali mamy kasumi, czyli mgiełkę i nie wszystkie kamienie pozwolą uzyskać tą mgiełkę, niektóre tak, niektóre nie i właśnie w tym kontekście ocenia się zdolności polerujące kamienia. I żeby nie było, noże symetryczne, ale takie o konstrukcji warstwowej, gdzie mamy stal rdzenia i stal okładziny, również można polerować na kamieniach, daje to całkiem ciekawe efekty, ale noże z monostali, czyli zrobione z jednego typu, z jednego kawałka stali, raczej tutaj polerować tego nie musimy, więc jeśli macie noże tego typu, właściwościami polerskimi kamienia nie przejmujcie się zupełnie. A jak jest z Rockstarem? Ja bym powiedział, że to taki kamień pomiędzy. Coś tam już można na nim wypolerować, ale na pewno nie jest to idealny kamień, jeśli byśmy chcieli zakończyć na nim polerowanie i uzyskać ten charakterystyczny kontrast na granicy dwóch rodzajów stali. Ale też jeśli i tak będziecie wchodzić na wyższe gradacje po tym Rockstarze, nie ma problemu, żeby zastosować gradację 1000 do wstępnego wypolerowania, wyrównania tej krawędzi tnącej nazwanej kiriha, a potem wejść na wyższe kamienie, które będą generować Wam lepszy kontrast. Więc jeśli i tak wiecie, że nie będziecie kończyć polerowania na kamieniu 1000, jak najbardziej możecie użyć tego kamienia Rockstara jako wstępną polerkę. Ale jeśli macie takie noże i wiecie, że będziecie kończyć polerowanie na gradacji 1000, są kamienie lepsze od Rockstara i pojawią się takie rekomendacje w wielkim teście kamieni 1000, który na tym kanale w końcu wkrótce się pojawi. Jeśli nie jesteście na tym kanale pierwszy raz, dobrze wiecie, że polecam kamienie tak zwane splash and go, czyli takie, które wymagają jedynie chluśnięcia wodą i są gotowe do użytku, w przeciwieństwie do soakerów, czyli kamieni do namaczania, które wymagają 15-20 minut pełnego zanurzenia w wodzie. I od razu podkreślę, nie korzystajcie z takich kamieni, chyba że ostrzycie od razu 5, 8, 10 noży. Jeśli będziecie musieli ostrzyć jeden nóż i wyciągać do tego kamień, moczyć go przez 20 minut, wkrótce Wam się tego odechce. A czy Rockstar jest kamieniem typu Splash and Go? No tutaj jest pewne nieporozumienie, bo z jednej strony producent nazywa go kamieniem Splash and Go, a z drugiej sugeruje 5 minut namaczania przed ostrzeniem. I skąd ta dziwna rozbieżność wynika? No, ja to interpretuję tak. Można ostrzyć ten kamień po chlapnięciu, czyli jest to typowy kamień Splash and Go, Ale jeśli chcemy polerować, to o czym mówiłem wcześniej, na tym kamieniu, zdecydowanie przyjemniej będzie się to robić, jak ta zewnętrzna warstwa troszkę nasiąknie wodą, wtedy nie będziemy się tak dziwnie ślizgać po tym kamieniu, nóż będzie się bardziej przyklejał jakby do tego kamienia, dawał tą przyjemniejszą odpowiedź, więc podsumowując, jest to kamień Splash and Go, możecie go używać od razu bez namaczania, ale jeśli polerujecie albo zależy Wam na tym idealnym dźwięku podczas ostrzenia, możecie go na kilka minut wrzucić do wody. I dla takich prawdziwych miłośników ostrzenia ta różnica będzie, powiedziałbym, zauważalna, bo jeśli kamień o tej naprawdę wysokiej twardości tylko chlapniecie wodą, troszkę nóż będzie chodził na nim jak po szkle i tak będzie to lepsze niż w glasie, bo on jest jeszcze twardszy, jeszcze taki bardziej śliski. Więc jeśli zależy Wam na tym bardzo przyjemnym ostrzeniu, po prostu lubicie ostrzyć, te 3, 4, 5 minut w wodzie krzywdy temu kamieniowi nie zrobi, a zauważalnie moim zdaniem poprawi przyjemność ostrzenia. Więc to już Wasza decyzja. Moim zdaniem, jeśli macie nóż do szybkiego naostrzenia, chlapiemy, ostrzymy, ale jak macie do naostrzenia kilka noży, wiecie, że poświęcacie sobie wieczorem pół godziny na ostrzeniową medytację, poświęćcie te 5 minut, żeby ten kamień namoczyć. Nie powiedziałem właściwie, jak używać tego kamienia, bo używa się go tak samo jak każdego innego. Na blat warto mieć jakieś mocowanie, ten trzymacz kamieni, ale można też użyć zwykłej mokrej ściereczki, ona też zapobiegnie ślizganiu się. Odrobina wody na wierzch, chlapiemy, jesteśmy gotowi. Po użyciu wypłukać zimną wodą, ewentualnie gąbką bez detergentu, wysuszyć i schować. Nie chowamy nigdy mokrego kamienia, bo to może powodować jego pękanie albo szybsze zużycie. I porada ode mnie, mimo że ten kamień jest bardzo twardy, bardzo wytrzymały, kiedyś w końcu się wyżłobi i żeby jak najdłużej uniknąć tego żłobienia, starajmy się ostrzyć na całej długości kamienia albo sekcjami. Najpierw ostrzymy w tej części górnej, później dolnej lub ruchami właśnie na całej powierzchni przód, tył, góra, dół. Ale nie martwcie się, to jeszcze nie jest ten trik, który Wam obiecałem na koniec. To co, podsumujmy wszystkie za i przeciw. Najważniejsze zalety. Ten kamień bardzo szybko zbiera, szybko będzie Wam ostrzył, ostrzenie zajmie Wam mniej czasu, a jednocześnie jest to kamień bardzo trwały, nie będzie się żłobił, nie będzie wymagał jakiejś wielkiej pielęgnacji. Nie wymaga on namaczania, nadaje się do użycia od razu po wyjęciu z szuflady i do samego końca swojego życia, nawet jak już będzie taki bardzo cieniutki, zachowa pełną agresję ścierania. Nieważne, czy zaczynamy ostrzyć, czy za 5 lat będziemy na nim ostrzyć. W przeciwieństwie do diamentów, które się zużyją, stracą tą agresję, ten kamień będzie agresywny do końca swojego życia. A minusy? No jakieś tam są, szukałem ich trochę na siłę. No jest to kamień bardzo szybki, ale jeśli komuś zależy na największej szybkości, Pewnie lepszym rozwiązaniem będą kamienie diamentowe, które tną, zdzierają tak 20-30% szybciej. Taka pełna uniwersalność. Na diamencie naostrzymy również noże ceramiczne przy odrobinie cierpliwości. Na kamieniu korundowym niestety tego nie zrobimy, no ale kto normalny w kuchni używa noży ceramicznych? Rockstar nie jest kamieniem do namaczania, ale wymaga tego chlapnięcia wody, przez co będzie trochę więcej zamieszania na blacie powodował trochę tego błotka, możemy się ubrudzić. Ostrząc na płytkach diamentowych nie mamy tego problemu, bo robimy to na sucho. I ostatni minus szukany tak zupełnie na siłę to jest właśnie to polerowanie. Przyzwoity kamień do tego, ale absolutnie nierewelacyjny. Jeśli chcemy bawić się w polerowanie, na pewno znajdziemy coś ciekawszego. I obiecana sztuczka, ale nie martwcie się, nie będzie to znowu stropowanie, mimo że mówię ciągle o tym na kanale. Wiecie, że między ostrzeniami, żeby nie ścierać noża, nie zużywać go, warto go podostrzyć na skórze, na stropie skórzanym, odzyska wiele ze swojej ostrości, ale też domyślacie się, że po kilku stropowaniach ta czynność przestanie dawać efekty, nóż stępi się na tyle, ta krawędź zaokrągli się na tyle, że szuranie po miękkiej skórze nic nie da. I co wtedy zrobić? No, teoretycznie trzeba naostrzyć nóż, zdzierając znowu sporo metalu, ale okazuje się, że zamiast musaka, czyli tej stalki na przykład do podostrzania, i zanim jeszcze wejdziemy na kamień i będziemy ostrzyć, szorując i zużywając dużo z krawędzi tego noża, możemy go podostrzyć na sucho na takim kamieniu. Kilka ruchów stropujących tylko z włosem na sucho i odzyskamy naprawdę dużą część ostrości, której już nie dało się odzyskać na stropie. Ja zaobserwowałem, że ta metoda działa kilka, a nawet kilkanaście razy, zanim będziecie musieli wrócić z nożem na kamień i na mokro go szorować. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo to oszczędza wasze ostrza. Każde ominięcie ostrzenia, czyli zdzierania dużej ilości metalu, a każdy sposób podostrzania noża sprawi, że wasze ostrza będą żyć dużo, dużo dłużej. Link do kamienia jest oczywiście w opisie i rozmawiając z chłopakami z Kamimoto, cel był taki, żeby to była dla Was najlepsza cena na rynku. Jeśli tak nie jest, jeśli znajdziecie gdzieś taniej, dajcie mi oczywiście też znać. Ode mnie jeszcze oczywiście kupon rabatowy Pyza do Kamimoto, ale jak zawsze ten kamień kupiłem za własne pieniądze i paradoksalnie nawet nie w Kamimoto. I zanim jakiekolwiek pieniądze swoje wydacie, zastanówcie się dwa razy, czy ten kamień jest Wam potrzebny. A tymczasem trzymajcie się bezpiecznie i do następnego.